No?
Marchewa w dźwigu?
Głośniej!
Marchewa w dźwigu?
Marchewa w dźwigu. Jacek, parę słów tutaj na temat. Będzie pan w telewizji. Proszę pana, ten most dobry jest, zły?
No, rok wytrzyma. Rok, rok gwarancji.
Rok wytrzyma? Rok gwarancji?
Ochrona daje.
Ochrona daje. A co dalej?
To nie wiem, to chyba Gotowski odpowiada, tak.
Gotowski? Tu jakiś kierowca lezie?
A to są zasłużeni pracownicy?
Tak.
Najlepsi w Układzie Warszawskim.
Tak?
Najgorsi, kurde, w Układzie Warszawskim.
No dobra, no. Elegancko. Co pan jeszcze może powiedzieć na ten na temat tego mostu?
Teraz jestem piśmienny.
Tak?
Dzisiaj, no.
Dobra. A na temat tego operatora tam dźwigu?
No dobry.
Co?
Dobry, wszystkie chłopaki z mostu są fajne.
Tak?
No.
No to...
Żadnych abstynencji.
Tak? Nie piją?
Nikt, nikt nie pi... Jedynie wino mszalne.
Aha. Dobra, tak.
Tylko sytuację wyprostowałem.
No tam pozdrowienia dla chłopaków swoich.
Pozdrowienia dla moich chłopaków.
No i dobra. Do widzenia.
Na razie czołem.